Cześć kochani, witam Was w moim kolejnym filmie. Ten film miał wyglądać zupełnie inaczej. Mamy godzinę 16:20, a słuchajcie, czekam jak na szpilkach od godziny 10, kiedy miałam odbierać swój w końcu samochód. Natomiast trochę się rzeczy przeciągnęło. Jest ciemno, nie pokażę Wam tego samochodu, ale jedziecie ze mną, jedziemy odbierać auto. Bardzo żałuję, że <laughs> już po prostu mamy taką pogodę, jaką mamy, że nie zrobię Wam pięknych przebitek auta, no ale mamy to, jadę odebrać swój samochód i nie będę mieć problemu z Uberami. Także idziemy. Kochani, jestem gotowa, pełna emocji, nie mogę się doczekać, jadę z moim operatorem Natalią. Też się cieszysz?
Hello. Bardzo, już nie mogę się doczekać, jak zobaczymy ten samochód, jak się nim przejedziemy.
To nasz Uber? <laughs> Czekaj, gdzie ty wsiadasz? A tu czekaj, bo już Natalia wsiadła, słuchajcie, do złego samochodu, czyli końcówka GX. No, czyli dzień jak co dzień, bo my zawsze wsiadamy do złego Ubera. Kiedyś jak byliśmy w Krakowie, to wsiadłyśmy sobie po prostu do gościa, do samochodu i on nie wiedział, o co chodzi, a my czekałyśmy, bo chciałyśmy jechać dalej, nie? Jedziemy! Jestem już na miejscu i powiem Wam, że tak bardzo się cieszę, a jednocześnie mega stresuję, bo nigdy wcześniej nie jeździłam takim samochodem, dlatego że jak przyjechałam tutaj, żeby obejrzeć samochody, w ogóle wcześniej miałam się zdecydować na inny, ale na miejscu okazało się, że po prostu wizualnie dla mnie jest za duży, to nie zabrałam ze sobą prawa jazdy. Więc trochę kupiłam ten samochód w ciemno. Jestem już na miejscu i obawiam się tej całej technologii, ale wiem, że będzie git. W ogóle chciałam też powiedzieć, że nigdy nie odbierałam swojego samochodu wcześniej, bo jak odbierałam Mini Coopera 3 lata temu, też to był nowy samochód, to pamiętam, że miałam tak mało czasu, że odebrał go mój pracownik, a ja tylko po prostu podpisałam umowę zdalnie, więc teoretycznie samochód przyjechał do mnie, nie odbierałam go z salonu bezpośrednio, więc w zasadzie można powiedzieć, że to mój pierwszy raz. Idziemy. Oby technologia mnie nie zabiła. Trzeba założyć jeszcze tablice rejestracyjne i możemy jechać. No i jeszcze trzeba się zaznajomić z technologią, bo totalnie nie mam zielonego pojęcia, jak prowadzić to auto, jak je włączyć. I pamiętam też, że jak tutaj byłam i wsiadałam do niego, to ciężko mi było do niego wsiąść, a później z niego <laughs> wysiąść. Także słuchajcie, teraz w skrócie się będziemy go uczyć. No to próbujemy wsiąść do samochodu. Misiu mi powiedział, że się wciska klamkę, więc zobaczmy. I teraz się przymierzymy tutaj. Jezu, jak się cieszę, że będę mieć już swoje auto! Pasuje?
Idealnie.
Jutro wyjeżdżamy z Nati na wyjazd integracyjny i jedziemy wszyscy na dwa salony i my z Nati jedziemy właśnie w moim samochodzie i wczoraj pan do mnie zadzwonił i zapytał, czy wiem, że nie mam zimowych opon i nie miałam zielonego pojęcia, no bo tak naprawdę nie wiedziałam, na jakich oponach kupiłam ten samochód. Okazuje się, że zawsze jest samochód na letnich, więc jeszcze wczoraj na szybko zamawiałam opony. W sobotę jestem umówiona na zmianę opon, więc będę gotowa na wyjazd w góry, bo średnio by było pojechać nowym samochodem na letnich oponach w góry, bo mogłoby to się skończyć tragicznie. Także przy okazji już wiem, że nie miałam opon, kupiłam i zmieniam w sobotę.
Jestem w swoim aucie i pan mi zrobił taki szybki skrót, jak to auto w ogóle funkcjonuje. Powiem wam, że technologia mnie przeraża. A ciebie? Jak słuchałaś, rozumiesz coś z tego?
Nie, mnie przeraża to, że wszystko się dzieje tutaj, w tym tablecie, że tutaj nie ma ani jednego przycisku.
<laughs> Kompletnie. Tutaj nawet, słuchajcie, nie ma odpalenia auta.
Tak.
I no w sumie śmieszna sytuacja, że kupiłam samochód, którym wcześniej nigdy nie jeździłam, ale zawsze marzyłam o tym, żeby mieć Teslę. Co prawda chciałam mieć zawsze S-kę, to jest trójka, mniejsza, bo widząc S-kę przy trójce stwierdziłam, że to totalnie nie jest dla mnie, że S-ka jest ogromna, to jest limuzyna. Ej, mam stres przed ruszeniem.
Zacznijmy od nawigacji, wiesz? <laughs> Najśmieszniejsze są te ruchy, takie podnoszenia ręce do góry.
Dobra. Ej, bo ja się zapytam pana w ogóle o nawigację.
<laughs>
Czekaj, jedziemy do Arkadii. A, R, K, A, D, I, A. Czekaj, bo mam źle kierownicę na bank.
Teraz skręć w lewo w Radomsko.
Ło, działa! Ej, my jak takie, wiesz, baby, blondyny, że działa nawigacja. Ej, działa, poczekajcie, ale wiecie, co muszę zrobić? Mam pewien problem. Mam pewien problem z fotelem. Siedzę jak na taborecie.
Ja to już widziałam <laughs> od początku, bo ja siedzę tak w dole.
<laughs> Czekaj, jak to zrobić? Ej, czekaj, bo ja miałam kierownicę na kolanach.
No tak. No teraz to wygląda dobrze.
Ej, teoretycznie, wiesz, pan jest od tego, żeby go zapytać, ale jak go zapytałam, gdzie włączyć nawigację, to już nie chciałam zadawać kolejnego durnego pytania. Jezusie Nazarejski! Mam nadzieję, że będzie mi się dobrze sprawowało, ale pan powiedział, że ten, kto ma Teslę, już nie chce mieć innego samochodu. Więc mam nadzieję, że zaprzyjaźnię się z nową technologią, że się jej nauczę, bo ja mam tak, że ja nienawidzę zmieniać rzeczy, dlatego ja nie wyobrażam sobie zmienić iPhone'a. Ej, w ogóle nie słychać, że to auto jedzie? Czemu to dzwoni?
Zastanawiałam się właśnie, bo moje pasy są niezapięte.
Aha, no to co mnie
<laughs>
Teraz skręć w prawo w Wolność.
stresujesz? To zapinaj.
Musiałam przetestować, czy wszystko działa jak należy, czy są jakieś ostrzeżenia.
No, ostrzeżenia o pasie.
Wszystko działa.
Ale ja nie widzę... Kalibracja w toku. Cokolwiek to brzmi w samochodzie. Jedziemy do galerii, ponieważ muszę kupić sobie dwie rzeczy na wyjazd integracyjny, bo mamy imprezę tematyczną w stylu burdel mama i mam już buty, mam jeden element, który jest świetny i brakuje mi jeszcze ubrania. Ej, ale najlepsze jest to, że będziemy mogły sobie parkować przed salonem.
Teraz zawróć na skrzyżowaniu Gabriela Narutowicza.
Nie powiem ci, że zajebiście się jeździ tym samochodem. Ej, czemu ty nie hamujesz? On nie hamował. Czułaś to? Przysięgam, nie hamował. Już mi się pomyliło gaz z hamulcem. Ej, jak robią te takie testy samochodów, nie? Na YouTubie, ja myślę, że ja bym była idealna.
No.
Totalnie nie ogarniam, co się tutaj <laughs> dzieje w tym aucie. Ej, Natalia, jak ty się przejedziesz tym samochodem, to w ogóle to jest w ogóle coś zupełnie innego niż normalny samochód.
I patrz, i on sam zwolnił.
Ale jest tak ciepło.
Dobra, no ogólnie jak tak się jedzie, wiesz, tak? I nie widzisz, że ten samochód jest taki duży tam z tyłu, to jest spoko, bo tutaj wszystko się wydaje takie, wiesz, małe. Ale jak popatrzę tylko tam...
Za 200 metrów skręć w lewo.
Ej, ten pedał się nie wciska, przysięgam ci, naprawdę on się nie wciskał.
No bo on zmienił ci tam właśnie tą funkcję, że ty nie możesz go wciskać, bo on sam ma wciskać.
Ale jak mam jechać bez wciskania?
Ale nie wiem.
Aha, bo to, czekaj, on mi...
Tak.
Czyli dobra, czyli ja mam się nauczyć po prostu...
Masz tylko używać jednego pedała.
No tak, gazu.
Teraz skręć w lewo.
Kiedy? Już przejechałam, tak? Czy nie?
Czekaj.
Chyba tak. Dojechałyśmy do galerii. Próbowałyśmy, żeby samochód zaparkował sam. Nie udało nam się, ale udało nam się zaparkować tak normalnie, jak człowiek parkuje samochód, ale to auto miało parkować samo i chciałam zobaczyć, jak to się dzieje, że samo parkuje, ale nie wiemy, gdzie jest ten przycisk, więc tego poszukamy. A teraz idziemy szukać rzeczy na imprezkę. Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu w moim nowym aucie. Tym razem ja jestem pasażerem. Nati jest...
Kierowcą się tutaj układam.
I co?
Przygotowuję. Mega fajnie, bardzo wszystko tak widać.
No to dobra, to startujemy. Natalia, ważne jest, patrz na to, ważne jest tylko, abyś nie pojechała tam. <laughs> Masz taką minę, jak ja wczoraj przez cały czas. Patrzcie, mega ładnie to wszystko tutaj widać. Więc w sumie w słupa nie da się walnąć. Dla mnie nieprawdopodobne w tym samochodzie jest to, że nie trzeba mieć żadnego kluczyka i po prostu wchodzicie z telefonem do samochodu, a zawsze telefon macie przy sobie i ten samochód się po prostu dla Was jakby otwiera. Też możecie sobie ustawić z poziomu telefonu, żeby ten samochód się zagrzał, żeby wam się zagrzało siedzenie, kierownica i tak dalej. Więc to jest naprawdę bardzo fajne, aczkolwiek i tak wciąż jest to dla mnie przerażające. Dzisiaj to jest dla mnie druga jazda. Teraz jedziemy z Nati na stację ładowania, żeby ogarnąć w ogóle, jak to się robi, bo wczoraj nie zostało nam to pokazane, bo już w ogóle nie było czasu, było ciemno, ale mamy prawie całą baterię, w sensie tam 90 parę procent, więc pojedziemy zobaczyć, jak to działa, bo wieczorem po pracy musimy wrócić do domu po psy i jedziemy do Krakowa, a jutro jedziemy w góry i już zobaczycie na kolejnym filmie, co tam się będzie działo, dlatego że jedziemy wszyscy z dwóch salonów, więc to będzie naprawdę fajna impreza, fajny wyjazd, też sobie odpoczniemy, bo jeszcze nie było takiego momentu od początku otworzenia mojego salonu w Warszawie, żeby się w ogóle wszyscy mogli tak trochę bardziej poznać. Oczywiście Kraków to już się zna jak łyse konie, Warszawa też już się poznała, ale oni się jeszcze muszą poznać razem. Zmiana planów, zobaczyłyśmy, że mamy 96%, więc to nie ma sensu, żebyśmy ten samochód ładowały. I już sobie naładuję to auto, jak dojadę do Krakowa, a w Krakowie na moim miejscu parkingowym właśnie mam źródło zasilania, więc to będzie dużo łatwiejsze. Tutaj pokazuje nam ekran, że mamy jeszcze 530 km. Do Krakowa jest niecałe 300, więc powinniśmy dojechać, a jak nie, to będziemy się martwić na trasie, więc jedziemy do pracy. No i jeszcze zapytamy Nati, jak tam?
Super, naprawdę <laughs> bardzo fajnie, tak wygodnie.
Nie, no to jest hit, zaparkować sobie pod salonem. Patrzcie, a my pracujemy tu, parkujemy tu, tu jest parking. I co? I za niego nie płacimy! To jest cudowne. Kurde, patrz jak bliziutko do pracy. Pokażę wam jeszcze, jak to auto wygląda w świetle takim dziennym. Białe. Proszę bardzo. Mam świadomość tego, że to nie jest najpiękniejszy film z odbioru auta, ale no tak jak wam mówiłam, było zaplanowane inaczej i też miałam mieć operatora, ale się okazało, że po prostu wszystko się obsunęło w czasie i było ciemno, więc już nie było sensu, ale widzicie, że mam samochód, jestem mega happy, bo w końcu nie będę zdana tylko na Ubery. Teraz idziemy do salonu, a wieczorem wyjeżdżamy, więc mega super. I jeszcze pewnie będą chcieli moi ludzie zobaczyć samochód, więc jeszcze może zobaczymy reakcję na... Także idziemy. Tutaj już świąteczny nastrój. No to teraz jeszcze zobaczymy reakcję na nowy samochód i będziemy kończyć ten jakże fantastyczny i wspaniały film, w którym nic w zasadzie nie ma poza moim nowym autem.
O Boże, Jezu, jaki przepiękny!
Tak, właśnie tak! O taką naturalną reakcję mi chodziło, dokładnie!
Jaki piękny! Boże, czy może...
Widzicie, jak działa YouTube? Jeszcze raz, jeszcze raz!
Jezu święte, gdzie...
Gdzie to klamka? Gdzie to klamka?
Jezu!
Gdzie klamka?
Nigdy nie widzieliście białego koloru,
Przepiękne!
W życiu!
nie? Szok!
Ej, to słuchaj, to mogę cię prowadzić w ogóle.
A masz prawo jazdy?
No kochana mam, no.
Jak to się przyciska?
Przecież... Ej, ale ja ostatnio jechałam w Uberze i nie potrafiłam wyjść z Tesli.
Ej, przepiękny jest, naprawdę.
No, ale czekaj, chowaj nogę. Zobaczymy, czy pasujesz.
Nie, nie pasuje.
Jest naładowany, także mam nadzieję, że się nie zatrzymamy w drodze do Krakowa.
Tak.
A jak się zatrzymamy, to będziemy mieć imprezę w aucie.
Nie. Dokładnie.
No i fajnie.
Ej, piękny jest.
Zbysiu, akceptujesz?
Bardzo, bardzo, zdecydowanie.
Będziemy jeździć nim do Krakowa.
A pokażesz bagażnik nam, bo my się
Ale zobaczcie, jakie
Właśnie
tak martwimy.
ładne te.
bagażnik, bo my mamy bardzo dużo bagaży.
No, już tam trochę rzeczy wsadziłam.
Jak to się nazywa?
Pan nie pokazywał, że z przodu jest.
A jest z przodu, jest.
Musi być.
Jest? Mamy! Damian, dla ciebie!
Dzisiaj dojedziesz!
Jezu!
<laughs> Ej, Zbyszek!
Ja bym się zmieścił! Ja bym się zmieścił!
Zbyszek się tam zmieści!
Ej, to jest tyle miejsc.
Dawaj, Zbyszek, zamykamy.
Jadę!
Nie musisz pociągiem!
Przy otwartym będziesz jechał.
No to mamy to, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film i widzimy się w kolejnym filmie z naszego wspólnego wyjazdu, tak? Tak! Bye!